Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie Wojciechu, czcigodni bracia prezbiterzy i diakoni, drodzy alumni, bardzo drogie siostry zakonne, siostry i bracia. Pozdrawia nas dzisiaj apokaliptyczny Jezus Chrystus, którego święty Jan zwiastuje nam mówiąc: łaska wam i pokój od Jezusa Chrystusa, świadka wiernego, pierworodnego wśród umarłych i władcy królów ziemi. To nie jest tylko Jezus apokaliptyczny. To jest Jezus, który w czasie całej historii zbawienia, w Starym Przymierzu, w Nowym, już spełniał swoje zbawcze dzieła. Spełnia je dziś, aż wypełni się czas, aż Bóg wszystko podda pod stopy. Spotykamy tego Jezusa Chrystusa, który, jak pamiętamy w Łukaszowych opisach, nawiedził świątynię jerozolimską, kiedy został przyniesiony przez rodziców, aby być przedstawiony Panu. To Jezus z rodzicami jako dwunastoletni chłopiec także przybył do świątyni jerozolimskiej, gdzie zabłysnął swoją mądrością i wiedzą. A dzisiaj spotykamy także w Łukaszowym opisie pierwszy publiczny występ Jezusa w domu modlitwy, w synagodze, w miejscu, gdzie Żydzi gromadzili się, aby modlić, dyskutować, rozważać Boże Słowo. I tam właśnie, według Łukasza, Jezus zaczyna swoją publiczną działalność. Zaczyna spełniać Izajaszową zapowiedź. Pan mnie namaścił i posłał. Zaczyna spełniać mądrość psalmisty. Namaściłem go moim świętym olejem. Jezus zwiastuje dobrą nowinę. Tę, której spodziewał się Izajasz, i tę, o której mówi, wskazując na siebie.
Jezus, ten z Nazaretu, ten betlejemski, przynosząc dobrą nowinę, wypełniając słowa Izajasza, w szczególny sposób koncentruje się na tych, którzy czasem byli spychani na margines życia religijnego, społecznego. Byli jakby marginalizowani. Dlatego mimo namaszczenia nie waha się zwracać do tych, którzy nie byli namaszczeni. Jedynym może darem namaszczenia było to, że byli dziećmi Abrahama, że byli ludem Starego Przymierza. Jezus mówi do nich w szczególny sposób, ale ta przynoszona dobra nowina, ten początek publicznej posługi Chrystusa <clears throat> sprawia, jak notuje Łukasz, że oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. I może nic więcej. Może go słuchali. Może byli wzruszeni. Zresztą Łukasz dalej pisze, że pytali się, skąd u niego ta mądrość. Ale oni go nie słyszeli. Oni nie słyszeli jego orędzia. Oni nie potrafili przejść jakby od teorii usłyszenia do praktyki życia. Może ta dobra nowina była za trudna jeszcze. Może potrzebne było posługiwanie Jezusa, który pokazał w swym życiu praktycznie, że Mu zależy na tych, o których mówił. Kiedy uzdrawia chorych, kiedy idzie do grzeszników, kiedy nie krępuje się być z tymi, którzy byli pogardzani. Może potrzebna była ta właśnie lekcja, aby mądrość, ta może grecka trochę, heleńska, stała się mądrością Ewangelii, dobrej nowiny. Taki Jezus zaczyna publiczną działalność. I jakby w tym fragmencie Ewangelii i w słowie Izajasza mówi do każdego z nas: ty też przemawiasz, też nauczasz, jako namaszczony, też głosisz dobrą nowinę.
Ale czy oni podziwiają tylko kunszt słowa? Czy są zbudowani mądrością? Czy otrzymują jakiś dar? Czy to rzucane ziarno może napotkać w nich na urodzajną glebę, aby rzucane słowo wydało swój plon? Czy w tym przepowiadanym słowie, w tej publicznej działalności słowa, czasami my nie jesteśmy ważniejsi niż Chrystus, który posłał nas i namaścił do tej posługi. Ten Chrystus w obrazie Janowej Apokalipsy prowadzi nas do finału swojego ziemskiego życia. Jakby zamyka, zdawałoby się, swoje publiczne nauczanie i przechodzi do ostatecznego czynu, czynu zbawienia. Staje jako ten, który dał swoją krew. Staje jako ten, który został przebity. Staje jako alfa i omega. Staje z darem Eucharystii. Staje jako sacerdos, servus i hostia. Staje jako najwyższy kapłan, sługa i ofiara. To jest dobra nowina. Dobra nowina w swoim największym szczycie zbawczego znaku paschalnego. Ten Chrystus paschalny z wieczernika staje się tym, który także mówi do nas. Jako namaszczony uczestniczysz w owocu krwi przelanej, przemienionego chleba, owocu przebitego boku, w kapłaństwie tym, które jest znakiem, w którym Bóg pragnie, aby Jego ręka była zawsze z każdym z nas, który pragnie, aby umacniało nas Jego ramię. Ale to jest ten sam Jezus z wieczernika, który pyta się o moją wierność tej łasce, która została mi zaofiarowana, której zostałem wywyższony.
Ten dar sprawowania Eucharystii jest tym znakiem, który nie jest moim darem. Eucharystia nie jest ani biskupa, ani prezbitera. Eucharystia jest Jezusa. Jezusa zawsze dawanego w jedności z Kościołem, w jedności ze wspólnotą ludu Bożego Nowego Przymierza. Eucharystia dar. Obyśmy czasami nie ulegali temu, że robimy łaskę, bo odprawiamy mszę świętą. To jest dar, który nie jest moim darem, ale jest także darem dla mnie. Ten Jezus przywoływany w Apokalipsie przypomina nam, że Chrystus uczynił nas kapłanami dla Boga, nie dla nas. Zresztą to już wskazywał Izajasz. Kiedy będziecie zwani sługami Boga naszego. To jest wielkie zaufanie i wielki dar jednocześnie złożony, czego jesteśmy świadomi w naszą słabość, w naszą niedoskonałość. Ta prawda Jezusa nauczającego, Jezusa sprawującego Eucharystię, tak jak w Jego przypadku, musi być także wyrażona w darze umywania nóg, w darze posługi bliźniego. Musi być przekuta na tę konkretną, bardzo realną posługę właśnie ubogim, potrzebującym, zasmuconym, płaczącym. Te trzy jakby znamiona tego znaku namaszczenia, a więc kapłański, prorocki, królewski, zawsze winny współbrzmieć, tak jak u Jezusa, gdy nauczał, już był tożsamy, gdy spełniał eucharystyczną ofiarę, był tożsamy i gdy siedzi po prawicy Ojca, tożsamy w sobie. I On oczekuje takiego naszego kapłaństwa. Takiego kapłaństwa, w którym, jak zapewnia Izajasz, otrzymujemy uczciwą zapłatę.
Kiedy podążamy w wierności naszego przymierza. Kiedy stajemy się błogosławionym darem dla błogosławionego szczepu Pana, którym jest Kościół, wspólnota Nowego Przymierza. Ta trojaka, ale jednocześnie zawsze zjednoczona prawda namaszczenia kapłańskiego każe nam dzisiaj z potrzeby serca wzajemnie sobie dziękować za każdy dobry znak Jezusowego kapłaństwa, za każdy, zwłaszcza w tych dniach pandemii, wyrażony znak, że jestem posłany, że jestem uczyniony kapłanem dla Boga, a w Bogu dla ludzi. Dlatego dziękujemy sobie, drodzy bracia, wzajemnie za każdy podjęty trud, za pokonanie każdego zniechęcenia, może czasem słabości nawet z powodu nawału ilości zajęć. Ale wierność się opłaca. Wierność zapewnia łaskę. A jednocześnie chcemy przepraszać za tych braci, którzy na nas wszystkich nakładają krzyże, które musimy dźwigać razem jako Kościół. Nie tylko ten diecezjalny, ale Kościół w Polsce i w świecie. Modlimy się za nich, aby na nowo odczytali dar swojego namaszczenia, swojego posłania, aby na nowo uradowali się tym darem i potrafili z tego daru wykrzesać zarówno to, że są kapłanami, że są sługami i że są ofiarami. Niech nasz przykład, który jest bardzo ważnym znakiem w świecie, pobudza młodych ludzi do wyboru tej drogi, do podjęcia przygotowania do tego, aby przez dar sakramentu kapłaństwa i namaszczenie być sługą kapłańskim dla Boga i ludzi. Niech oni widzą, że ta posługa jest piękna, że ona pozwala nam wiele dobra uczynić, tak w drodze zbawienia ludzi, jak i w drodze umywania nóg.
Módlmy się wzajemnie za siebie. Umacniajmy się wzajemnie i pomagajmy tym, którzy może utracili ten pierwotny znak i dar, aby także dzięki nam mogli do tych pierwocin powrócić, jakby do pierwocin nazaretańskiego Jezusa, który tam zaczął swoją publiczną posługę. Niech zatem nasza modlitwa, której dziękujemy sobie za to, że jesteśmy, że tu tworzymy wspólnotę, będzie uwielbieniem Boga, umocnieniem każdego z nas i świadectwem danym tym, którzy są naszymi braćmi i siostrami w kapłaństwie chrzcielnym, kapłaństwie ludu Bożego Nowego Przymierza.